Siemanko drodzy widzowie, witam was serdecznie z Unique Fight Club. Jest ze mną Radek Paczuski, cześć Radek.
Siemanko, witam wszystkich serdecznie.
No i co, X T B K S W siedemdziesiąt osiem już za niecałe dwa tygodnie. Jak się czujesz?
Półtora tygodnia. No, czuję się bardzo dobrze tak naprawdę, wiesz co, już y, główna część przygotowań za mną. Y, bardzo dużo sparingów zrobiliśmy, bardzo dużo przygotowań. Cały czas ta, te, te przygotowania były zupełnie inne niż, niż zazwyczaj. Przede wszystkim dlatego, że walczę z Tomkiem, który jest leworęczny, więc, więc cały czas pracowaliśmy z leworęcznymi. Nawet jak tarcze robiliśmy, to cały czas typowo pod zawodnika leworęcznego, więc to były troszeczkę inne przygotowania. No ale pełen okres prawie już przygotowań za mną i, i można powiedzieć, robota została wykonana. Teraz troszeczkę trzeba się wyświeżyć. Jeszcze, jeszcze taki mam okres, że teraz na właśnie dziesięć dni czy dziewięć dni z rzędu będę chodził na krokomorę, żeby troszeczkę się zregenerować. I co? No i już niedługo walka.
Co-main event już, czyli druga walka wieczoru. Co, kolejna będzie już walką wieczoru, myślisz?
Myślę, że trzeba sobie zasłużyć, jeżeli tą walką e, z Tomkiem e, wygram i jeżeli zrobię super pojedynek, to myślę, że, że taka byłaby kolej rzeczy. E, no ale zobaczymy, tak naprawdę pokaże klatka, co, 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 co z tego wyjdzie, ale myślę, że jeżeli, jeżeli walka będzie taka jakby atrakcyjna dla kibiców, a myślę, że będzie, bo tutaj na, no ja uważam, że ta walka będzie bardzo atrakcyjna dla kibiców i wydaje mi się, że po prostu skończy się przed czasem w jedną albo w drugą stronę, bo zarówno ja, jak i Tomek dysponujemy bardzo mocnym uderzeniem i jest kwestia, kto kogo trafi. To są małe rękawiczki, e, także tam czasem jeden cios i, i po prostu jest po robocie.
No bo z Tomim jest tak, że mm, oprócz walki z Arkasem trzech, trzech jego ostatnich przeciwników, czyli Pietrzak, Grzebyk, Kęsik, w każdej z tej walce Romanowski był underdogiem, a dwie z nich wygrał przed czasem. Na co musisz głównie uważać? Pytałem tutaj Arka, jeśli chodzi o Tomka, on powiedział, że to Tomek musi uważać na ciebie, jeśli ktoś z was musi na kogoś uważać.
No, Arek ma rację zdecydowanie. E, nie, oczywiście wiesz co, jeżeli chodzi o Tomka, na co trzeba uważać? Na pewno na, na jego boks, tak, bo, bo jest to zawodnik, który dużo korzysta z umiejętności bokserskich, skraca dystans, e, bije zamachowe sierpy, głównie na tą lewą rękę trzeba uważać jego. E, no ale oczywiście to na wszystko, tak, no wiadomo też y, mogę się spodziewać z jego strony jakiegoś sprowadzenia, mogę się spodziewać tego, że będzie chciał gdzieś docisnąć do, e, do klatki, natomiast no mówię, no te wszystkie aspekty robimy na treningach, to wszystko fajnie sobie działa, także tak naprawdę w klatce trzeba pokazać to, czego się nauczyłem i jakby ja nigdy nie, aż tak nie patrzę, co robi przeciwnik, bardziej staram się skupić na tym, żeby swoją taktykę wprowadzić w walkę i swój plan, a i dostosować to po prostu do, do przeciwnika, tak, czyli Ja staram się wywrzeć swoją, e, swój plan, nałożyć swoją strategię na, na walkę, a nie myśleć o tym, co będzie robił przeciwnik.
Tomek powiedział w jakimś wywiadzie takie zdanie, że prawdopodobnie będzie musiał za tobą biegać dużo w klatce i będzie za tobą skakał taki kangurek i w końcu cię ustrzeli lewym sierpem. Co ty na to?
Zobaczymy, no to mówię, każdy ma plan, ale jak kiedyś powiedział Mike Tyson, każdy ma plan, dopóki nie zostanie trafiony, także te plany często kończą się zupełnie inaczej i wiadomo, Tomek ma swój plan, ja mam swój plan, wychodzimy do klatki i każdy będzie chciał swój plan zrealizować, a zobaczymy, czyj plan po prostu zostanie wprowadzony w życie.
Masz takie potwierdzenie, że jest to oficjalny eliminator do walki o pas?
Tak, taką dostałem informację.
Kto myślisz, że zawalczy w tym drugim eliminatorze?
Drugi to już chyba był, tak, bo to Pawlak wygrał z Brisem, więc on już tam po prostu czeka na, na wygranego z, z naszego pojedynku, tak, tak zrozumiałem.
A tak, z Brisem.
Chyba że coś się zmieniło w K S W, ale taką dostałem wcześniej informację, więc
Nie, rzeczywiście masz rację, bo, bo zapomniałem całkiem, że mm, jestem ciekawy po prostu Mamed Chalidow, gdzie jest na ten moment w tej, wiesz, w tej, w tej drabince. Zawalczył z Pudzianem ostatnio na wadze ciężkiej, ale gdzieś tam cały czas powiedział, że to jest jego ostatnia waga, walka w wadze ciężkiej, stąd złożył rękawice, fajne to było. Yy, więc pewnie do tej średniej wróci i, i, i co ty na taką wizję kiedyś w przyszłości?
wiesz co, mamy, to jest legenda, to jest człowiek, który jest wielkim sportowcem, wielkim człowiekiem, ja też bardzo, bardzo lubię go, darzę dużą sympatią i z dużym poczuciem humoru jest. I poziom sportowy, no to, to nawet nie trzeba komentować, bo każdy wie, że to jest po prostu top. Fajnie, że w naszej wadze jest, może to być coś ciekawego, nie wiadomo, kto z nim będzie walczył i kiedy, ale Mamed właśnie wyraził chęć, że jeszcze, jeszcze walki o ten pas w tej kategorii, więc myślę, że akurat w przypadku Mameda on nie będzie musiał się przebijać przez żadne tam rankingi, tylko po prostu e, być może mistrz tej kategorii, który zostanie wyłoniony, może dostanie pierwszą obronę, walkę z Mamedem.
Pierwsza obrona?
Ja tak to widzę gdzieś w swojej głowie i swoją wyobra- moja wyobraźnia tak działa, a zobaczymy, jak to będzie, bo wiadomo, że ostatecznie to K S W decyduje.
Eee, Materla versus Kendall Grove dwa. Sporo kontrowersji wokół tego pojedynku z racji, że Grove nie walczył kilka lat. Tą walkę dali no, dość dawno temu. Co sądzisz na temat tego zestawienia?
Wiesz co, ja myślę, że tak. Michał też miał trochę różnych przygód. Wcześniej było to, to, to gdzieś tam, gdzie został oskarżony niesłusznie w ogóle, tak, to też miał przerwę chyba dwuletnią wtedy od treningów. Myślę, że po tym już tak naprawdę też Michał nie wrócił aż tak do formy. Później wiadomo, troszeczkę e, ząb czasu też jakby nadgryza każdego z nas. Jeden szybciej traci tą formę, drugi wolniej. U Michała trochę było widać, że to już nie jest ten Michał w tych ostatnich jego pojedynkach, bo mówię, no Michał kiedyś naprawdę top, mega zawodnik, e, tworzący to K S W tak naprawdę już od dwudziestu lat i walczący dla K S W piękne walki, piękne wojny. E, natomiast w tych ostatnich walkach widać było, że e, No jakby to już nie jest ten Michał co kiedyś, więc myślę, że stąd taka walka właśnie z Kendallem Growem, która na pewno wywoła dużo emocji, bo ta walka już była i to będzie gdzieś tam ich taki pojedynek rewanżowy. A też, a też nie wiem, czy, czy po prostu Michał jeszcze cały czas chce tą poprzeczkę sobie podnosić, a myślę, że to będzie walka, która będzie ciekawa i, i wierzę, że Michał u siebie w swoim mieście po prostu rozwali go.
Pytałem Arka o walkę Mameda z Pudzianem. Jakie są twoje wrażenia odnośnie tego starcia?
No tak jak się spodziewałem, wiesz, wiadomo, każdy powie teraz po walce, ja tak jak się spodziewałem, nie? Ale ci, co mnie znają, wiedzą, że parę groszy postawiłem na Mameda i, <laughs> i, i wygrałem, i wygrałem, no także no ja, ja spodziewałem się właśnie tego, chociaż wiadomo, że tym, tą, tą, tym zwycięstwem swoim Mariusz z Michałem pokazał, że może wygrywać z naprawdę dobrymi zawodnikami. Natomiast no, Mamed, mega doświadczony zawodnik i sprytny bardzo, wiedziałem, że się nie da tutaj w żadne, w jakieś tam pułapki Mariusza złapać i e, myślałem, że to będzie raczej dłużej trochę trwało niż, niż, niż tak jak było, ale, ale spodziewałem się tego, że wygra to Mamed. Tylko nie wiedziałem, że akurat w parterze. Myślałem, że raczej w stójce może to się zakończy gdzieś tam, bo myślałem, że będzie chodził na nogach, pracował, zadawał te ciosy. Myślę, że Mamed chyba też taki miał plan, bo tak po, po walce tłumaczył, że nawet to nie było w ogóle w planie, a tak się wydarzyło. No ale tak jest czasem w walce, że coś, coś, coś czujesz, intuicyjnie to robisz i po prostu działa. To jest walka, plan i strategię można mieć. No tak samo tutaj ja też mogę planować sobie jakąś strategię z Tomkiem, a później może się okazać, że wypali coś zupełnie innego i coś czymś innym na przykład znokautuje Tomka, tak? Albo Tomek miał inny plan, a, a coś innego u niego funkcjonowało i zadziałało. Więc to mówię, plany można mieć, a tak naprawdę trzeba być gotowym na wszystko i najważniejsze jest to, żeby, żeby ta, ta maszyna była w sto procent gotowa do tego, żeby stoczyć pojedynek na pełnym dystansie, żeby zrobić wojnę i, i to jest najważniejsze.
No, jeśli jesteśmy już przy planach, to mieliście taki plan z Arkiem, żeby jechać zdobyć Szczecin, a Arek niestety wypadł z tej karty, znaczy przeciwnik Arka i jego występ został przesunięty na galę czeską. Jakie są twoje odczucia odnośnie tego zamieszania?
No ja żałuję, bo zawsze z Arkiem jak walczymy na razem na gali, to mamy dwa zwycięstwa i taka jest tradycja i nigdy to do tej pory nie wydarzyło się inaczej. Także szkoda, że nie walczymy tym razem również razem, no ale, no ale co? Tym razem w Czechach Arek wygra, a ja wygram w Szczecinie i taki <laughs> to tyle się zmieni.
Jakie plany Arek na ten, Radek na ten rok, bo y, mówiłeś, że chcesz nadrobić stracony czas. W lutym zaczynasz to już nadrabiać, w styczniu zaczynasz już to nadrabiać. Ile jeszcze walk w tym roku chciałbyś stoczyć?
Chciałbym stoczyć trzy walki zawodowe właśnie dla K S W w tym, w tym roku. Jeżeli, jeżeli to wszystko będzie szło tak jak, tak jak powinno, to trzy.
Kurczę, no kto wie, może i cztery, zobaczymy, ale myślę, że trzy to byłoby rozsądne tak naprawdę, bo trzeba pamiętać o tym, że też rozwój sportowy jest ważny, a gdzieś tam jak masz cały czas tą walkę, to szykujesz się bardziej pod przeciwnika e, niż starasz się typowo rozwijać swoje umiejętności w M M A, więc też myślę, że fajnie jest, fajnie jest mieć trochę tego czasu takiego pomiędzy, gdzie po prostu rozwijasz się jako zawodnik M M A, a nie typowo szykujesz się pod przeciwnika danego, którego masz wyznaczonego.
Czyli twój taki scenariusz marzeń na ten rok to jest walka o miano pretendenta, walka o pas i obrona pasa.
O tak by było najlepiej, tak by było najlepiej, czyli teraz wygrać ten pojedynek, kolejny pojedynek o pas, również zwyciężyć i obronę. No to by było, wiadomo, rok marzeń. Jeżeli tak by się udało, że tak powiem, zrealizować taki plan, to by było mega.
Także co, drodzy widzowie, trzeba trzymać kciuki, żeby Radek ten plan zrealizował. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich kibiców.